Jedna z pozycji stojących, która nie należy do najłatwiejszych, ale spróbujemy. Stajemy w dużym rozkroku, skręcamy jedną stopę 90 stopni w bok, drugą nieznacznie do wewnątrz i zginamy nogę kąt prosty. Następnie niespodziewany ruch, podnosimy piętę i jednocześnie kładziemy przeciwny łokieć na kolanie i skręcamy się. Następnie ręka na ziemi, tylna noga wyprostowana w kolanie i wyciągamy rękę nad głową. Kilka głębokich oddechów, chociaż jest to trudne w tej pozycji. Wstajemy do kąta prostego i teraz pokażę to Państwu z drugiej strony. Kąt prosty, skręt, tylna noga podniesiona i wyprostowana. Ta pozycja zależy przede wszystkim od skrętu brzucha. A więc naciskam łokciem na kolano i skręcam się. Zamykam przerwę pod pachą i ręka nad głową. Wstajemy, skręcamy w drugą stronę i skręcamy się. Wstajemy i na tym kończymy. Dziękuję.